Witam Cię, mój drogi, bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek, drugi odcinek. Zagrajmy w Assassin's Creed 4 Black Flag. Tutaj Edward właśnie zabiliśmy Duncana Walpola, asasyna, wzięliśmy jego szaty, jego dokumenty i zmierzamy do Hawany razem ze Steedem Bonnetem i jego statkiem, ale najpierw tutaj przy umrzyku możemy znaleźć mapę skarbów.
This is more like it.
No właśnie, tak. Możecie to sobie przeczytać. Znajdujemy szycia odkrywców, wprowadzam w konkretne miejsce i tam możemy znaleźć pieniądze, schematy i różne inne przydatne rzeczy. I pierwszy skarb, co jest bardzo fajne, znajduje się właśnie tutaj, na przylądku Bonweissa. Więc od razu pójdziemy go poszukać. Myślę, że mniej więcej pamiętam, gdzie on jest, więc nie będę musiał chyba z mapy korzystać. Chociaż to różnie bywa. <laughs> O, mamy wodę, tak jak było na mapie. I to gdzieś powinno być tutaj. Jeśli się nie mylę, tak, tutaj. I tu powinna być opcja kop gdzieś. O. Wykopujemy nasz pierwszy skarb. No, skopa tworzymy pewnie. I co tam znaleźliśmy? 1500 reali. Jak na początek jest to bardzo dużo. I też tak a propos pieniędzy też wam powiem, że z powodu, że ja tą grę już, to nie jest moja pierwsza gra, tylko druga, więc ja mam już tutaj w poprzednich częściach było, że tworzyliśmy swoją gildię asasynów, a tutaj tworzymy własną flotę. I ta flota właśnie tak jak gildia asasynów zarabia, może zarabiać i możemy te pieniądze później odbierać. Więc ja aktualnie na mojej flocie mam chyba z ponad 20 tysięcy, więc jeśli zdobędziemy już później w dalszym etapie gry, będziemy mieli opcję wejścia do naszej floty, to na pewno dostaniemy dużo pieniędzy, więc na brak pieniędzy nie będziemy mogli zbytnio narzekać w późniejszym etapie. No Edward, wszedłbyś tu. No. Dobra, tu wejdź. Bardzo ładnie. No nie, no. Ach, nie ten przycisk, dobra. <laughs> Czemu ty tu nie możesz wejść na to? No wytłumacz mi to. Dobra, wejdziemy normalnie, po ludzku.
Tyk, tyk, tyk. Tyk i zeskok. No. Czemu ty nie chcesz tu wejść? No i zeskok. O to mi chodziło. To jest szkuner, mniejsza wersja. To jest opuść zatokę, oczywiście.
Welcome aboard, Duncan. She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
On jest takim kupcem, tak.
She'll do fine. There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Loose all and trim sharp to the wind.
Tak, i pierwszy raz może mamy okazję popływać.
Ah, there's a tug of the wind at my hair. Ah, I find a bracing comfort in the feel and smell of the ocean. The raw stink of possibility.
That's a top way of seeing it, mate.
Reef in all top. Loose and trim to.
To tutaj musimy zwrotów porobić.
We've really opened it up now, haven't we? Ha ha!
Tutaj niestety jest trochę piasków, mielizn, trzeba tutaj dość uważać.
Those sailors were quite animated by the idea of pirates roaming these waters. Is it a real danger, do you suppose?
A possibility. But most pirates stalk the windward passage between Cuba and Hispaniola.
Oh, I see. Yes, that is a bustling strait. But I shouldn't worry about being waylaid by pirates, truth be told. My ship is small, and I have nothing of immense value. Sugarcane, its yields, molasses, rum, that sort of thing.
There's not a pirate living who'd turn his back on a keg of rum.
Well, yes. Yes, I suppose that's true.
Nie chcę tutaj za dużo mówić, żeby nie zagłuszać za bardzo ich. Zresztą w sumie tak to mówię po angielsku. To jest gra, którą nie komentuje się zbyt łatwo.
Notch the gallants and royals.
Bo właśnie tutaj dużo jest kwestii i takich innych rzeczy. Ten szkuner to jest typ ożaglowania typu ketch, czyli mamy z przodu foka, grota i bezana. Dwa maszty, trzy żagle mniej więcej, rozumiecie? Zresztą ten ma chyba jeszcze jakiegoś kliwra z tego co widzę, ale ciężko powiedzieć trochę. Kolejna scenka. Fajnie się płynęło.
You're a natural sailor, Duncan.
I did a decent trick at the helm some time ago. 2 years before the mast as a privateer.
Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous.
I've seen my share of strangeness, I.
No, Edward widział trochę w swoim życiu. Teraz widzimy statek w pełnej okazałości. O, jeszcze ma jakieś żagle u góry. To się chyba trochę pomyliłem, chociaż. Tak i...
Fantastic work.
No właśnie.
Very promising.
Wyszliśmy z Animusa.
O, tu pierwszy raz mamy miejsce logowania Animusa, tutaj możemy sobie tylko pobiegać we wszystkie strony. Wyciągać broń niestety <laughs> nie można. Co to jest Animus? Zaraz nam wszystko wyjaśnią, z tego co pamiętam. Więc ja się nie będę musiał trudzić.
All right, easy now. There you go. Welcome back. Well, your numbers look good. Now let's make sure we didn't break your brain, all right? I need you to move your head and look at these lights just here. Look up.
Patrzę. <laughs>
That's it. Down.
Down.
So far, so good. Let's get you up.
Wstajemy.
So, welcome to the Sample 17 project.
Sample 17.
Before you get started, you're gonna need this. There you go. Testing, testing, 1, 2, 3. Hello, bonjour.
Bonjour.
It works?
<laughs>
All right, let's take a walk. Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising.
Abstergo Entertainment. Jesteśmy w firmie Abstergo.
You're very good. The data streams are very stable.
No i to jest głupio, jak czasem, bo są białe napisy, jak są na białym tle, to słabo je widać, będę się starał tak obracać kamerę, żebyście je dobrze widzieli.
I find an ancestor who lived in feudal Japan. I want to visit that.
Impressive, right?
Ancient.
This building is barely 6 months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since 2010.
2010, czyli teraz mamy właśnie około 2014. Nie, czekaj, powiedziała pół roku, no to dobra. <laughs> Nie, bo działa od kilku lat, dobra.
Maybe you saw Liberation?
Liberation.
That was our first title powered by Animus Tech. That was just the tip of the iceberg. Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course, edited versions of real history, but only the exciting parts. And we think we found the perfect subject for our first full-length virtual feature, Caribbean Pirates. So that's your gig.
Tak.
It'll just take a minute, okay?
My jesteśmy pracownikiem właśnie firmy Abstergo, która wykorzystuje Animusa
All the Well, thanks again. Bonne journée.
jako do odczytywania wspomnień genetycznych przodków.
C'est bon, c'est prêt. Magnifique. Merci.
I my, korzystając właśnie z danych...
This is for you.
Dobrze.
The primary tool of our trade, your communicator.
Niech sobie pogada. Dostaliśmy komunikator.
Power it up and give it a look. It's pretty slick.
Komunikator dość fajna rzecz. Chciałbym taki mieć. <laughs> I właśnie my analizujemy wspomnienia, które zostały zapisane w bazie danych.
You might have noticed that security seems a little light around here. That's because your communicator is your key to getting around.
I właśnie Abstergo, korzystając z tego, będzie tworzyło właśnie, tak jak to przed chwilą nasza koleżanka powiedziała, grę opartą o system Animusa, czyli taką wirtualną. Co też chciałbym coś takiego na pewno fajne. <laughs> Myślę, że kiedyś coś takiego będzie w normalnym życiu. Że się jakby wejdziemy do gry, że tak się wyrażę. O, przez nasz komunikator możemy...
See that flashing wireless signal?
No właśnie, tak jak teraz to mówi.
It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors. We're headed up to the Sample 17 studio, second floor.
Tak, wykorzystując nasz komunikator możemy otwierać drzwi, uruchamiać windy, tak jak teraz, i różne takie inne rzeczy. W ogóle ta winda jest, pomiędzy windą a tym jest takie jakby akwarium, z tego co widziałem, jak myśmy szli.
You ready? Let's go.
Jesteśmy na piętrze projektu 17.
Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our CCO. I'll introduce you. Bonjour.
Salut Mélanie. Ça va bien?
Well, thanks.
Melanie to jest.
Have you met our new hire? Just started today.
I haven't. Bonjour. What project?
Sample 17, the Kenway line.
Haytham, Connor.
Edward, the pirate.
Ah, R, matey. <laughs> Very exciting. Welcome aboard. Mélanie, can we talk in your office for a minute?
Just let me get this one settled and I'll see you in 5 minutes.
C'est bon. Nice to meet you.
Jesteśmy prawdopodobnie we Francji, bo mówią właśnie po francusku.
So, this is the Sample 17 floor. We're diving into the memories of one very generous donor, Desmond Miles.
No właśnie, Desmond Miles.
We're pulling all the best stuff from his DNA, and hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there. This pair of legs is John, one of the wizards in IT. He's just fixing something for you.
Not fixing, calibrating.
Calibrating, right. So here we are, your very own Animus workstation. This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage. If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems. And I'll check in on you later. Happy pirating.
Miłego piracenia, co to w ogóle miało być? Niestety nie o, pozwoli nam sobie połazić. Możemy sobie połazić po Abstergo. Pierwsza karteczka przylepna. Zbieramy. Szczerze mi się nie chce tego czytać, możecie sobie zastopować. Teraz wam przewinę dalej. No. <laughs> Tak nie wiem, czy uda mi się wszystkie zebrać, bo tutaj gdzieś jeszcze była jakaś. No, te, blokujesz mnie. Aha, pufa mnie blokuje, dobra.
I don't know where that document went. I filed it with HR.
Ja też nie wiem, gdzie są twoje dokumenty. Tu gdzieś też była chyba jakaś karteczka. O, tu.
Kolejna karteczka przylepna. No. Jakbyście chcieli, żebym je czytał, to też wszystko piszcie do komentarzy, bo też do końca nie wiem, jakie wy macie oczekiwania właśnie w stosunku tutaj do mnie. No, widzę kolejną karteczkę. Też zbieramy. <laughs> Mamy trochę czasu, więc... No, tutaj jest tylko tyle. Coś tam jakiejś pornografii było. Te karteczki czasem bardzo ciężko zauważyć, <laughs> powiem wam, bo one są w takich miejscach, że są małe, białe się tak nie zawsze się rzucają w oczy. Tu są inni pracownicy Abstergo. Nie wiem, czy wszystko wyjaśniłem. Aha, no to tak jeszcze reasumując, co nam powiedziała Melanie. My wykorzystujemy, właściwie badamy pamięć genetyczną, którą Abstergo jakby otrzymało próbki od Desmonda Milesa. Możemy tu wejść? Nie możemy. Od Desmonda Milesa. I przeglądamy jego pamięć w poszukiwaniu ciekawych rzeczy, które Abstergo mogłoby wykorzystać do właśnie tworzenia swojej pierwszej tak jakby wirtualnej gry oraz dla swoich innych celów, o których na razie nie będę nic mówił. To co? Będziemy wchodzić teraz do naszego Animusa głównego. Animus to jest właśnie maszyna do odtwarzania pamięci. Nie wiem, czy to już wyjaśniłem, czy nie. W każdym razie bardzo fajna <laughs> rzecz. Tutaj będą stały nasze figurki w miarę tam za różne osiągnięcia, z tego co się orientuję. Więc co, myślę, że nie ma na razie co przedłużać. Wejdziemy do Animusa i Animus nam wszystko opowie a propos naszego bohatera i wszystko, więc ja się trochę zamknę. To jest bardzo fajna scena, mi się zawsze to podoba. Fajna muzyczka jest i wszystko nam opowiada. To co, logujemy się.
Welcome to Animus Omega, Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool. If you have any questions, comments, or concerns about how to operate your Animus console, please contact your project supervisor, Melanie LeMay. You have been registered as part of the Sample 17 project. Your primary research target is Edward James Kenway, born March 10, 1693, Swansea, Wales. Calibrations complete. All signs normal. All systems optimal. Extra neurotransmitters activated.
No, zostaliśmy zalogowani do Animusa i wczytuje nam się kolejna sekwencja wspomnień. Ja tutaj część właśnie tych odkryć już nie będzie mi się wyświetlać, bo już to przechodzę drugi raz, więc... I co to my mamy? Wczytało nam się miasto.
Assassin's Creed 4 Black Flag. Oczywiście tytułowa muzyczka, bardzo fajna. Pewnie będzie w moim intrze, ale też nie jest pewne. Nie, nie będę nucił.
Lively Havana.
Tak, to jest Hawana.
I've been here once before. It was a truly awful pleasure.
Hawana jest to miasto Hiszpanów. Jakby ktoś z was się nie orientował.
See someone you know?
Na Kubie oczywiście.
No, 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 just putting on a friendly face. I shouldn't want to be mistaken for a pirate again.
Right. Flash rogue like yourself must be cautious.
<laughs> I nasza pierwsza misja w Hawanie będzie zaraz.
Mad to think Spain and England were at war 2 years ago, isn't it?
O, właśnie mówię o tej wojnie, co ja wam już powiedziałem.
Here I am, bartering with Spaniards like they were my cousins. Something wrong, Duncan?
No, it's nothing. Sand in my hampers. So where's the best squad in town? I'm dying for a quick kip. Or a siesta, should I say.
I'm just headed to a public house now to meet some merchants. I could show you the way.
Well, lead on.
Kapturek ubieramy. Będziemy incognito.
I hope you'll tarry a bit while I conduct my meeting. It'd be a great relief to have a man of your stature nearby in
To napisy wiem, że różnie widać. Będzie HD, więc liczę, że będzie to na tyle wyraźne, żebyście mogli zobaczyć.
I can hang about. I might have a drink.
Splendid. <laughs> Drink.
Kielicha.
But they don't take kindly to pirates here, do they?
To widzicie.
Wonder how many stolen reals bought these men this perch.
Pirates Beware. Widzicie, wzrok orła tutaj też możemy włączyć. Sojusznicy są na niebiesko, wrogowie na czerwono. Skrytki na taki jasny kolor. Widzę, że trochę mi spowalnia podczas nagrywania, ale trochę mi tutaj zaczynają spadać FPS-y.
Hola, ladies.
You don't know these women, do you?
No, they charge money for that kind of privilege. Few dozen reals for every hour of knowing.
<laughs> No to jest fajne też zdanie.
No, goodness no, I'm a married man.
Married men are their forte, mate.
Married man. <laughs> Zauważyłem, że jak mam wzrok orła, to szybciej idę. Mniej się przycina, bo jest mniej szczegółów do wczytania.
Aha!
Chociaż nawet
Here's a purveyor of personal defenses.
już mi FPS-y wróciły do normalnego stanu.
I should acquire a blade for myself, Duncan, just as you have.
W miarę. Oczywiście się musi wczytać cały ten teren.
This rusty razor's nothing to admire.
Even so, I appear a mere kitten walking so close upon you. Perhaps a small dagger would suit me. Let's see what he's selling.
Maybe I'll buy a sword too, and we'll both jump rank.
Oh, we'll be quite the pair, you And I. Twin devils. <laughs>
Teraz mamy sobie kupić miecz właśnie.
Lend us a few reals, then. I did save your skin.
Of course.
Cheers.
<laughs> Zdrowie. Pierwszy raz mamy tutaj ekran kupowania. Możemy kupić tylko to, co nam tutaj narzucają. Brytyjskie kordelasy. 2 prędkość, 3 kombinacje i 2 uszkodzenia. Tutaj oznacza, że o 1 jest większe w każdej statystyce od naszego aktualnie używanego. Więc kupujemy za 800 reali. No, od razu lepiej.
That's a better fit for me. How do you fare?
I had only enough for a small knife, sadly. Still, it'll do in a pinch. Oh, Puffer Duff. I have led us astray, Duncan.
Oh, no matter. I'll get us a better view. What are we looking for?
A tavern with a sort of courtyard interior.
Mamy wejść na wieżę kościoła. Więc pierwszy raz będziemy wchodzić po takich prawdziwych budynkach. No nie każdy by chciał chyba tak <laughs> potrafić wchodzić. Czy tak skoczy? Nie, tak nie skoczy, muszę przejść tu. No, Edward, hop. Tutaj widzimy fragment Animusa, to takie świecące coś po lewej.
Every finger's a fishhook. That's how you tell a true sailor.
A fine way to put it.
Tutaj powinno być chyba jeszcze najpierw pytanie Stida, ale <laughs> pomijmy to. Jeśli iść potem na fragment. Dobra, czekajcie, pójdziemy. Jak już tu jestem. No. Zbieraj fragmenty Animusa, aby wypełniać wyzwania Abstergo. Właśnie tylko po to są fragmenty Animusa. Tego jak nie trafię, to nie zbieram. Synchronizujemy.
I think I see the place. We're not far. Hang tight!
Widzimy kieszonkowiec napad Stida. My musimy go złapać.
I can't breathe. I think my heart stopped.
Stop or I'll break your knees when I catch you.
Mamy go powalić niestety, nie zabić, no ale <laughs> trudno. Więc nasz pierwszy pościg, trochę ich tu będzie. Na początku w Hawanie, niestety.
I'm close at heel, shitbird.
Jak się normalnie Edward wyraża po piracku.
Yeah.
Ach, mam go. Nie chcę go zabijać. Aha, jednak mam go zabić, dobra. <laughs> Nie było powal. Aha, powal było celem dodatkowym.
The wrong man, mate. A fellow with dangerous friends.
Mającego groźnych przyjaciół. Spotkaj się ze Steelem.
Steve jest tam, dobra. Na czym to skończyłem? Aha, właściwie w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, była inna muzyczka przy synchronizacji, też bardzo fajna. O, tak, jakaś lekka ścinka była. Każde miasto, każda lokacja ma trochę inną muzykę synchronizacji. No te muzyki są soundtracki są bardzo fajne. W ogóle soundtrack tej gry jest całkiem zacny. Ja zawsze lubię sobie posłuchać soundtracków. A, nie zrobiłem przewrotu, dobra.
Jove, you're alive!
Of course I am. That filch was no fuss.
Nie stawię oporu, no pewnie.
Oh, yes. Ah, right.
Jesteśmy na miejscu, jak to właśnie Steve powiedział. I co my tu mamy? Jakąś fajną tawernę.
Take your time, I'll be just here.
Fancy meeting a Welshman deep in Dago country. I'm English myself. Biding my time till the next war calls me to service.
Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag.
Oi! Skulk! I've seen your face before. You's mates with them pirates down in Nassau.
Shut your fucking gob or I'll fill it with shot, you hear me?
<laughs> Edward, is it?
Oj, tutaj jeden z tych gości nas rozpoznał.
Hey, I warned him.
Hej, uprzedziłem go. I już mamy rozwalony nos, no. Edward wytrzymał 10 sekund w tej tawernie bez bójki. To i tak chyba dużo jak na niego.
You want to dust up? I'll give you one.
Aha, teraz oczywiście nauka atakowania. Sekwencja wykonana.
Come on, I've seen bigger arms on a bird.
Kontratak. A, teraz mam tylko robić kontry, tak? No to jest taki samouczek. Aha, i rzut, dobra. Teraz mamy zrobić rozbrojenie. Zresztą nie ma broni, więc to nie ma sensu. A teraz już jest powalenie, które ja robię najczęściej, bo one po prostu zabija wrogów albo powalę, jak w tym przypadku. Więc to jest najlepsze, bo po prostu pobijemy, rozwalamy już. Ja rozbrojenia dość rzadko używam. A, mogłem go skontrować zamiast go bić, ale dobra. I kontra. Bum. I kolejna kontra. Tak jest po prostu najszybciej. No, pierwsza bójka zaliczona. Krwawimy z nosa. Idą żołnierze, no oczywiście. My zawsze mamy pech.
I'll catch you up!
Kapturek i uciekamy.
O, i użyj bomb dymnych, to jest kolejne. Nie będę to, nie, ja nie mówię, że będę robił wszystko na 100%, bo to jest dość czasem trudne. Po prostu jak mi się uda, to robię, jak nie. Użyliśmy bomb dymnych, aby wycofać się z walki, więc będziemy mieli na 100%. Dobra, musimy opuścić ten obszar i się ukryć, więc najlepiej iść po dachu. Mam nadzieję, że nas nikt nie trafi. Ach, właśnie o tym mówiłem. Dobra, ten frajer zeskoczył. Dobrze, że nie umiem zbytnio celować. Powinno pójść w miarę łatwo. Trochę pozmieniamy kierunek. Na drzewko wskoczymy. Dobra, o! Dobra, niekoniecznie o to mi chodziło, ale w sumie tak też może być. I do sianka. No, coś im chyba nie wyszło. <laughs> Chcieli mnie zablokować. Aha, nie opuściłem, dobra. Dobra, udało się. Wspomnienie pierwsze zakończone. Sekwencja pierwsza. Tętniąca życiem Hawana. 100% synchronizacji. Zawsze są dwa cele opcjonalne dodatkowe. W sumie mogę ocenić, ta misja była fajna. Nie wiem, czy za ocenianie to jest jakiś challenge, ale lubię w sumie oceniać tę misję. Kontynuujemy. Więc pierwsze wspomnienie jest synchronizowane. Tutaj mamy opis lokacji. I teraz, że tak powiem, mamy wolną grę. Możemy, tutaj wam na mapie pokażę, albo iść do kolejnej misji, do początku wspomnienia, albo sobie tutaj pochodzić, pozdobywać skrzynki, posynchronizować punkty. To obok tego to są zlecenia zabójstw, które właśnie od asasynów, ale na razie nie będziemy ich wykonywać, bo nie dysponujemy za dobrą bronią do tej misji. Znaczy mógłbym, ale nie chcę się męczyć, później będzie ciekawie na pewno. Więc myślę, że tutaj mogę już kończyć odcinek, mam 25 minut. Możemy się na przykład, o, zabrać tę szantę, jeszcze wam pokażę, na czym polegają szanty. Jeszcze zdążę. Te odcinki z Assassin's Creed'a myślę właśnie, żeby miały tak od 20 do pół godziny. Od 20 minut do pół godziny mniej więcej taki czas przewiduję. Kurier. Kurier jest fajną <laughs> rzeczą, bo jeśli go złapiemy, powalimy, to on wypełnia nam zawsze wszystko, naboje tam i różne inne rzeczy, które zdobywamy, zawsze na maksa. Co? Czemu mnie zaatakowali? Ja tylko szantę chciałem. O, i zdobyliśmy szantę, to nie było zbyt trudne. Z czasem one bardzo szybko uciekają i to jest trochę... I zaraz zobaczymy, jaką szantę dostaliśmy, bo to nam zaraz wszystko ładnie pokaże. Dostaliśmy leżę nachlany, no może być na początek. Ja też właśnie jako żeglarz parę fajnych szantów znam, więc nie dziwcie się, jeśli... Tutaj właśnie w Hawanie są szanty, które mi się podobają w większości. Więc nie dziwcie się, jak czasem będziemy pływać i będą śpiewać szanty i ja będę to sobie nucił. Nawet z kolegą znamy parę na pamięć, tak żeby było śmieszniej. Bo też jadę na rejs za 2 tygodnie, to jeszcze wam wszystko powiem w odcinku informacyjnym. Dobra, wejdziemy sobie na jakiś taki ładny punkt tutaj gdzieś.
No. O, w Hawanie jest też bardzo fajna muzyka, która właśnie teraz się włączyła. Właśnie tutaj jestem trochę chwilę cicho, żebyście mogli sobie muzykę posłuchać. Mi się bardzo ta muzyka podoba. Jest taka trochę tajemnicza i taka fajna, klimatyczna. Dobra. Skrzynia taka żebrana. To co? Żegnam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No nie, ta muzyczka jest super. <laughs> Uwielbiam ją sobie czasem tak właśnie słuchać. No co? For Victoria i Assassini. Na razie.